Cześć, witajcie. Dzisiaj recenzja takiej oto książeczki z LEGO Harry Potter i jest to wydawnictwo AMEET. Książeczka ta dostępna jest na przykład w Pepco, nie wiem czy gdzieś jeszcze, za cenę 12 zł. Są również książeczki za 10 zł z różnymi minifigurkami z różnych serii, naprawdę do wyboru, do koloru. No a dzisiaj przyjrzymy się oto takiej z Harry'ego Pottera. Minifigurkę sobie możemy stąd wyjąć, później do niej przejdziemy. Oczywiście rozpoczniemy sobie tutaj od książki, później minifigurka, ją położymy sobie na bok. No i co w środku już tutaj mamy, jak złożyć właśnie Cedrica, kolorowanki oraz uzupełnić, czyli najpierw narysować, później możemy sobie pokolorować, połączyć strzałkami z sową Hedwigą, jeśli się nie mylę. Tutaj narysować, mamy etapy jak co narysować i spróbować swoich własnych sił, pokolorować Patronusa, jest to chyba jednorożec, jeśli tutaj dobrze widzę. Następnie dopasować rysunki, również jakieś labirynty, kolejne labirynty, jak dotrzeć tutaj do złotego jajka. Zestawy znajdź różnicę, kolejny labirynt, tym razem z wężem Slytherinu. Dopasować puzzle do Dumbledora, który tutaj pasuje. Gra z właśnie tymi kostkami do gry. Później również znaleźć różnicę pomiędzy tymi dwoma obrazkami. No i z tyłu odpowiedzi do zadań. Tak się ta książeczka prezentowała. Naprawdę krótka i może poszerzyć wyobraźnię niejednego dziecka. A więc złóżmy sobie naszego bohatera tej książki. Rozpoczynamy od zwykłych białych nóżek bez nadruku. Następnie torsik nadrukowany w kolorach żółtych, brązowe dłonie. Z logiem, tutaj to jest raczej Hufflepuff. Tak on się prezentuje. Z tyłu mamy super nadruk z kapturem. Z przodu po prostu szata jest ona zawiązana. Na wyposażeniu, tutaj na wyposażeniu jako zasłonięcie dostajemy taką oto żółtą pelerynkę. No i co? Główka naszego Cedrica, tak ona się prezentuje, uśmiechnięta, wręcz pewna siebie, jest pewny zwycięstwa. Z drugiej strony już nieco zdenerwowana. No i jeszcze włoski, które prezentują się w ten sposób, brązowe, zaczesane. Tak one się prezentują i ogólnie minifigurka uważam, że jest super. Czy poleciłbym zakup takiej oto książeczki z LEGO Harry Potter wydawnictwa AMEET? Myślę, że tak, za ceną fajną, takie 12 zł. Również znajdują się książki za 10 zł, ale w przypadku tej to jest cena 12 zł. Dostajemy naprawdę super minifigurkę Cedrica. Tak on się prezentuje. Jest on z Hufflepuffu, chyba, jeśli się nie mylę, ponieważ ma on żółte ubrania. No i tak on się prezentuje, naprawdę super. I w przypadku, tak jak ostatnio omawiałem Robina, również ma żółtą pelerynkę, no ale ten ma taką, ten ma taką. Naprawdę super minifigurka. Jest on dostępny również w większej książce wydawnictwa AMEET, ale za cenę 20 zł, więc dlaczego przepłacać? Kupcie sobie taką dostępną w na przykład Pepco. To by było tyle z tego odcinka. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć!